Vlogmas dzień piętnasty! Witajcie moi drodzy, ja dzisiaj muszę się z wami przywitać w biegu trochę, bo powiem wam, że dzisiaj mam wyjście z pracy, idziemy na kolację całym naszym zespołem i powoli się do tej kolacji przygotowuję, także mm, zabiorę was ze mną na makijaż, a w międzyczasie sobie do was pogadam, słuchajcie, bo em, chciałabym też ten czas wykorzystać. E, także będę sobie powoli nakładała makijaż, ale też e, Wam poopowiadam różne ciekawe rzeczy. E, słuchajcie, chciałam zacząć od tego, że em, jestem trochę przerażona tą naszą pogodą i ja wiem, że po raz kolejny gadam o pogodzie i to się już robi nudne, ale wiecie co, dzisiaj nawet jak szukałam sobie jakiegoś, wiecie, ubrania, mm, żeby się na tą kolację ubrać, no to powiem Wam, że perspektywa tego, że wiecie, wiadomo, że w restauracji będzie ciepło, tak? Natomiast sam fakt, że trzeba, wiecie, wyjść z tego domu, dojechać na miejsce, gdzieś tam się jeszcze przetransportować po tym śniegu, gdzie jest, dzisiaj jest chyba minus dziesięć stopni w ogóle, więc jest naprawdę bardzo zimno. Powiem Wam, średnio mi się to widzi. Ja naprawdę jestem ciepłolubna i taka pogoda to nie jest w ogóle dla mnie. E, dlatego nie wiem, czy Wy też tak macie w takich okresach właśnie zimowych, że po prostu mi się nic nie chce, naprawdę. A dodatkowo w ogóle zauważyłam to też od jakiegoś czasu, od kiedy, no to trwa już od jakiegoś czasu, natomiast zauważyłam to, że po ćwiczeniach, bo wiecie, wczoraj ćwiczyłam sobie, po ćwiczeniach ja często mam po prostu duże problemy w ogóle żeby, z tym, żeby wstać z łóżka. I powiem Wam, że nie wiem dokładnie, o co chodzi, ale czuję jakieś takie, wiecie, wiadomo, że jestem zmęczona, tak, bo moje ciało wczoraj ćwiczyło. Ja też zrobiłam sobie dość intensywny trening, bo zrobiłam sobie taki godzinny trening e, interwałowy. On był dość e, jakby wymagający, natomiast mm, wiecie, ja po prostu jestem taka przepotwornie zmęczona, nie czuję bólów w mięśniach jakby, e, tylko po prostu, wiecie, nie mogłam dzisiaj rano wstać, mm, teraz też jakoś tak mi, wiecie, brakuje motywacji i w ogóle, no nie wiem, dziwne to jest, więc zastanawiam się, czy na przykład, wiecie, na przykład nie brakuje mi jakichś, nie wiem, mikroelementów może e, i dlatego tak źle mi się ten sport, mm, znaczy to moje ciało się tak źle regeneruje po sporcie, nie mam zielonego pojęcia. Wcześniej nie miałam takiego problemu, a teraz widzę, że to się pojawia coraz częściej, także dajcie znać, czy macie jakieś e, pomysły, co to może być.
Jeżeli będziecie mi teraz pisać, że to pewnie przez to, że nie jem mięsa, to ja wam powiem, że nie, słuchajcie, bo od wielu lat nie jem mięsa i nigdy nie miałam takich problemów, więc nie wiem, czy to jest związane właśnie z jakimiś innymi e, niedoborami. Nie mam zielonego pojęcia. No, natomiast jest to ciężko i powiem Wam, że nie tylko ja, bo mojemu mężowi też się bardzo ciężko wstaje, więc myślę, że to jest... Już pokażę Wam bardziej choinkę, a nie moje lusterko. Będzie trochę ładniej. Czekajcie, czekajcie. O, no widzicie, od razu lepiej. Ja w ogóle tak siedzę sobie na podłodze, um, bo chciałam trochę dobrego światła złapać. W ogóle powiem Wam jeszcze, że my teraz w mieszkaniu mamy jakby, bo ja pracuję dużo z domu, tak? Mój mąż też czasami pracuje z domu, mm, więc mamy i biurko, i mamy krzesło takie biurowe, no bo wiecie, jak się siedzi cztery czy pięć dni w tygodniu na zwykłym krześle, no to po prostu plecy bolą, a wiecie, ta pandemia to już trwa trzeci rok, więc um, w moim przypadku ten home office to już jest jakby trzeci rok, więc no miałabym bardzo duże problemy z kręgosłupem, gdybym nie, nie miała dobrego krzesła w domu. Natomiast w mojej firmie od stycznia wracamy do biura. Nie będzie to powrót na sto procent, tylko na trzy dni w tygodniu, z czego ja akurat osobiście bardzo się cieszę, bo nie będę ukrywać, że wiecie, praca pracą i pracę można mieć fajną i można mieć pracę niefajną i można jakby lubić swoją pracę albo nie lubić, natomiast to gdzieś tam ludzie robią tą atmosferę. No i mi, nie będę ukrywać, tego bardzo brakowało, no bo jednak, wiecie, takie kontakty społeczne, to one są bardzo ważne moim zdaniem i w szczególności jak się, wiecie, pracuje gdzieś tam w biznesie, w, w ogóle w takich zawodach, które gdzieś tam jednak wymagają od nas tego, żeby no, coś o innych ludziach wiedzieć i albo w ogóle wiedzieć coś o zachowaniach ludzi, no to myślę, że jest to jakby duży plus tego, że właśnie chodzi się do biura, że ma się te kontakty z ludźmi. Więc jeżeli chodzi o to, to ja się naprawdę bardzo cieszę, natomiast um, no, zastanawiam się, bo wiecie, muszę zwrócić do biura krzesło, e, więc będziemy się pewnie pozbywali tego biurka, które mamy. No i wreszcie może zrobię sobie tam toaletkę, bo wy też nie wiecie, że ja mm, przed pandemią właśnie w miejscu, gdzie teraz stoi biurko, miałam swoją toaletkę, gdzie miałam wszystkie swoje kosmetyki, piękne lusterko i to tam właśnie się malowałam. No ale w czasie pandemii, wiecie, po pierwsze było nam bardzo ciasno, jeżeli chodzi o miejsce, a po drugie, no to toaletka była mi niepotrzebna, tak? Ja w pandemii, wiecie, praktycznie w ogóle, no ja do tej pory, wiecie, do biura chodzę może raz, dwa razy w tygodniu, więc tak naprawdę zrobienie, wiecie, makijażu to mogę robić gdziekolwiek. I nie było mi potrzebna taka iście toaletka. Natomiast teraz się zastanawiam, czy właśnie ponownie nie powrócimy do tego, tego schematu. Drugą opcją na to miejsce, żeby po prostu mm, postawić jakiś tam regał na książki, bo też mam z tym problem. Większość moich książek, może wiecie albo nie wiecie, bo chyba się Wam nie chwaliłam. Ja generalnie bardzo lubię czytać e, i większość moich książek leży upchnięta, jakby zamknięta w szafie, bo po prostu nie ma, em, nie ma na nie miejsca.
Mm. No a ja akurat uważam, że taki, wiecie, regał z książkami zazwyczaj się prezentuje bardzo fajnie, więc dlaczego by do tego też nie powrócić? Także będziemy musieli z mężem ustalić, co tam, mm, co tam umieścić. Wiecie, w ogóle powiem Wam, że mój mąż mieszka ze mną chyba od trzech lat, no a wcześniej w tym mieszkaniu mieszkałam sama, więc wszystkie decyzje, które tutaj jakby były podejmowane, podejmowałam sama. No i teraz, wiecie, od jakiegoś czasu muszę, jakby uczę się tego na nowo, żeby konsultować z nim wiele rzeczy. I on mi też powiedział <laughs> kiedyś, że e, Beata, jeżeli będziemy kiedyś urządzali swoje mieszkanie, to e, zabraniam Ci e, używania koloru różowego. Nie wiem, jaki jest jego problem z kolorem różowym. E, natomiast, no wiecie, to są takie małe decyzje, które już będę musiała ustalać z moim małżonkiem. Już nie będę mogła sobie sama, wiecie, pomalować ściany e, tak, jak będę chciała i po prostu mieć to gdzieś, tylko no, to też będzie jego mieszkanie, więc on też będzie miał dużo do powiedzenia. Na szczęście ci z Was, którzy znają mojego męża, to wiedzą, on jest bardzo mało problematyczną osobą i nie zakładam, czekajcie, brakuje mi paletki. O, już jestem. I nie zakładam, że wiecie, będzie mi robił jakieś tam jakiekolwiek problemy. No natomiast wiecie, to chodzi głównie chyba po prostu o sam fakt, że no to już nie będą tylko moje decyzje. Dobra, słuchajcie, ja teraz muszę się przez momencik skupić, bo będę robiła makijaż oka, dlatego um, przez chwilę do Was nie będę mówić.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create.
Dobra, słuchajcie, ja już jestem gotowa. Mam na sobie sweterek, bo tak jak wam mówiłam, jest bardzo zimno, natomiast mam na sobie spódniczkę i w ogóle pokażę wam, bo yy, zacnie się ubrałam, to mam jeszcze ciapuszki, ale <laughs> zobaczcie, nałożyłam sobie takie skarpeciochy prawie pod kolana, e, bo i tak założę, wiecie, długie buty, więc po prostu, żeby mi nie było zimno w nóżki. E, do tego mam zamiar założyć kurtkę jak na Syberię, wielki szal i jestem gotowa. Także słuchajcie, musimy już wychodzić, zamawiam Ubera i pędzę. No i zobaczcie, skarpety schowane, długie buty są, także myślę, że wyglądam dobrze. Jezu, zobaczcie, co tu się dzieje, jak tu pada.
Moi drodzy, tak jak wam mówiłam, jestem dzisiaj na imprezie firmowej i jest ze mną mój ulubiony kolega z pracy, Dominik, także tak, druga połówka moja pracowa to jest Dominik.
Druga połówka pracowa, to ja.
Em, Dominik, powiedz, em, może nie mów, czym się zajmujemy, ale powiedz, jak dobrze współpracujemy, bo to jest chyba najciekawsze.
Wydaje mi się, że bardzo dobrze współpracujemy. E...
Poczekaj. Mm, tu będziesz widzieć, wiesz?
Oho. Właśnie. Pytanie. No, e, jakie było pytanie?
E, dlaczego dobrze współpracujemy?
Ej, no bo słuchaj, no, jesteś dobrą mordą.
My jesteśmy takimi, wiecie, dwoma przeciwieństwami trochę,
Tak. Nie, jakiej, e, tak, ja jestem introwertyczna, ona ekstrowertyczna, ona się wkurwia, się nie, znaczy denerwuje się, nie denerwuje.
ale się... Tak, ale się uzupełniamy i wiecie, my mamy tą samą rolę w, w pracy, ale robimy ją w różny sposób, także to jest jakby celem naszym, jakby takim sposobem na sukces, to po pierwsze, a po drugie, no siedzimy biurko w biurko.
Dokładnie. Dokładnie, tak jest. I czasami Beata na przykład mówi, słuchaj, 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 jest to i to, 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 to. A ja mówię, Beata, na luzaku to jest, nie, nieważne.
Bo ja się stresuję, on się nie stresuje, więc on mnie uspokaja, a ja go też podkręcam, więc...
Tak, ale czasami jest tak, że Beata mówi, musimy zrobić to, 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 to. Ja mówię, nie musimy, ona, musimy, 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 musimy. I daje takiej dynamiki. I to jest super.
Dokładnie, tak. On mnie uspokaja, ja to nam dynamiki i jest jakby świetnie, także jesteśmy e, najbliższymi współkolegami, tak to można nazwać.
Taka dynamika, że wow.
Best friend! E, tak, także e, nasza imprezka pracowa dalej trwa.
Oho!
No.
Piona.
Piona.
Deck the halls with boughs of holly.